Cześć, z tej strony Sylwia Węsiora z Rękodziełu Made by Me i dzisiaj przychodzę Wam pokazać kolejny album, tym razem bardzo nietypowy, bo stworzony w kształcie trójkąta. Baza, jak widzicie, ma typowy, tradycyjny, prostokątny grzbiet, natomiast z tej strony możemy zauważyć, że sposób bindowania to jest stack the deck. Niektórzy nazywają go w Polsce łódeczkowym. Jeśli chodzi o papiery, to skorzystałam z dwóch actionowych kolekcji i z pojedynczych arkuszy, które dostałam jako gratisy od Craft O'Clock i od Mintay Papers. Od Mintay Papers jest właśnie ta koronka w takim lekko zielonym kolorze, a od Craft O'Clock były takie gratisy mixed mediowe do wycinania. I właśnie ten na przykład motylek tutaj na okładce pochodzi od Craft O'Clocka. Kwiaty tradycyjnie od pani Eli Elizy, mnóstwo jakichś takich dodatków. Mamy tutaj koronkę, wstążkę. Ja, tak jak zauważyliście pewnie już ostatnio, robię właśnie inny krój albo inny kolor wstążki od przodu, inny do tyłu, co daje nam bardzo fajny efekt wiązania. Mam nadzieję, że będzie to taki charakterystyczny punkt moich albumów. No i taki bardzo prosty wstążkowo-koronkowy grzbiecik. Zajrzyjmy sobie do środka. Jako że baza jest albumowa, to nie za dużo tutaj mogło się zadziać. Oczywiście mogliśmy sobie wprowadzić różnego rodzaju klapeczki. Tutaj taka klapka też się pojawia. Możemy sobie wklejać zdjęcia zarówno pionowo, jak i poziomo. Album jest przewidziany na zdjęcia z Polaroida albo z aparatu typu Instax. Tutaj na kolejnej stronie również jest miejsce na wyklejenie zdjęciami. Zdjęcie znowu możemy wkleić pionowo albo poziomo. Tutaj akurat łączyłam dwa różne papiery ze sobą, bo zostały mi kawałki właśnie z arkuszy 30 na 30. Tutaj mamy taką rameczkę ozdobną z kolekcji z napisem Sięgaj wysoko. Zdjęcie możemy sobie tutaj podkleić, ponieważ to jest na tekturce, więc spokojnie możemy sobie wsunąć albo zrobić jakąś kompozycję. Tutaj mamy kieszeń, w tej kieszeni mamy taki jakby bilecik i dwie maty na zdjęcia. Oczywiście zdjęcia można też sobie wsunąć luzem lub nakleić tutaj pod spód. Całość właśnie starałam się wykończyć delikatnie gazą i tymi dodatkami wyciętymi od Craft O'Clock. Tutaj mamy kieszonkę z lewej strony wysuwaną. Wygląda to w ten sposób. Oczywiście możemy ją też okleić dwustronnie. Tu mamy dosyć gładką stronę, mimo tego, że bardzo wzorzystą. I tutaj również sporo miejsca do zagospodarowania. Tutaj znowu mamy matę.
Mamy tagusia ozdobnego, tutaj jeszcze pewnie znajdzie się nit i sznureczek. Na ten <laughs> moment się gdzieś tam wcześniej schował, zanim zaczęłam dla Was nagrywać, więc szczerze mówiąc wyleciało mi to z głowy, że to jest do zrobienia, ale potem sobie to na pewno dokończę. Tutaj mamy znowu taką jakby, <laughs> tak się śmieję, trochę jak aktówka to wygląda, do przechowywania dokumentów. Tutaj mamy również sobie matę na zdjęcia. Zdjęcia oczywiście możemy nakleić sobie też na tej kieszonce. Tutaj również strona do zagospodarowania. Tutaj to samo. Tutaj mamy matę w kieszonce i połączone dwa różne papiery na stronie. I ostatnia strona, taka trochę bardziej wymyślna, to jest kompozycja dwóch klapeczek, jedna otwierana do góry, druga w bok. Także jest to coś, co tutaj nam da przestrzeń na dodatkowe 4 zdjęcia. I tutaj, jeśli mi się uda, to planuję zrobić małą kopertkę, do której też będzie można umieścić zdjęcia z Polaroida, ale na ten moment już nie zdążyłam, a jest bardzo późno, więc stwierdziłam, że odpuszczę, ale tak się nie mogłam doczekać, żeby pokazać Wam ten album, że mimo wszystko zdecydowałam się nagrać ten film. Dajcie znać, co myślicie. Na pewno nie jest to taki tradycyjny <laughs> kształt albumu, więc mam nadzieję, że jakkolwiek Was zaskoczyłam. A póki co życzę Wam spokojnej nocy. Jestem ciekawa, nad czym obecnie pracujecie, także koniecznie dajcie znać w komentarzu i mam nadzieję, że widzimy się przy okazji następnego filmu. Do zobaczenia, cześć!